Sprawdźcie położenie rąk i nóg. Poruszajcie się nieco na krześle, tak żeby waszemu ciału było jak najwygodniej. I kiedy będziecie gotowi, zamknijcie oczy. Pozwólcie, aby wasze oddychanie stało się głębsze i mogło stać się wolniejsze. Wdychaj spokój i wydychaj spokój. Poczuj, że twoje ciało fizyczne jest ciężkie, rozluźnione, spoczywa na krześle. Udaj się teraz swoją świadomością do swojego serca i znajdź tam cichy punkt, całkowicie spokojny i bez ruchu. W Twoim sercu jest takie miejsce, którego nikt nie może skrzywdzić ani dotknąć. To punkt Twojego wewnętrznego bezpieczeństwa. I z tego miejsca cichego obserwatora możesz teraz zwrócić uwagę ponownie na swoje ciało fizyczne. Pozwolić mu się jeszcze bardziej rozluźnić. Przejdź swoją świadomością od głowy aż do stóp. Możesz wyobrazić sobie, że fala rozluźnienia, odprężenia przepływa przez Twoją głowę, poprzez ramiona, klatkę piersiową, brzuch, biodra, uda, kolana, łydki, aż do stóp. I możesz jeszcze poruszyć nieco swoimi palcami w butach, aby się jeszcze bardziej rozluźniły.
Wdychasz spokój i wydychasz całą aktywność, napięcie, pośpiech dzisiejszego dnia. Niech spokój wypełni całe Twoje ciało fizyczne. I swoim wewnętrznym wzrokiem możesz przejść przez całe ciało i zobaczyć, jak mają się Twoje narządy, tkanki i komórki. Czy są zdrowe? Zacznij od głowy. Zwróć uwagę na swoją głowę, szyję, ramiona, płuca, serce i narządy jamy brzusznej. Jak się ma Twoja wątroba, trzustka, śledziona, jelita, narządy rodne, cewka moczowa, nogi. I przyjrzyj się również swojemu kręgosłupowi.
Pozwól, aby do Twojego kręgosłupa wpłynęło teraz światło. Światło to płynie z dołu, z samego serca ziemi. To uzdrawiające światło Matki Ziemi. Moc życia i uzdrowienia. Krąg po kręgu to uzdrawiające światło płynie wzdłuż Twojego kręgosłupa, uzdrawiając go, rozluźniając. Pozwól teraz na to. To światło płynie od czakramu bazowego do sakralnego, uzdrawiając obszar lędźwiowo-krzyżowy i płynie wyżej do obszaru splotu słonecznego, niosąc uzdrowienie i witalność. I płynie do Twojego centrum serca, do kręgosłupa zlokalizowanego w obszarze centrum serca. To światło staje się teraz takie delikatniejsze, subtelniejsze, pełne miłującej energii. Płynie wyżej do czakramu gardła, do kręgosłupa szyjnego i spróbuj wewnętrznym wzrokiem zobaczyć swój kręgosłup właśnie teraz. Kręgosłup szyjny, siódmy krąg jest taki największy. Dużo pracy ma do wykonania, podtrzymując całą szyję i głowę. Pozwól, aby ta uzdrawiająca energia pracowała w nim. A teraz przejdź wyżej. Szósty, piąty, czwarty, trzeci, pierwszy. Atlas. Poczuj swój pierwszy krąg. Poczuj, jak delikatnie teraz się równoważy dzięki tej energii. Być może uda Ci się również zobaczyć połączenie pomiędzy pierwszym a drugim kręgiem. Pozwól, aby się rozluźniło, uzdrowiło. To światło płynie wyżej, poprzez rdzeń przedłużony do pnia mózgu. I również tam uzdrawia. Uzdrawia również cały Twój układ nerwowy, obie półkule mózgu, móżdżek.
Uzdrawia Twoje zatoki, uszy, jamę ustną. I przejdź jeszcze raz wewnętrznym wzrokiem przez całe ciało fizyczne. I jeżeli są gdzieś jeszcze miejsca, które potrzebują uzdrowienia, uwolnienia, to pozwól teraz na to. I wróć swoją świadomością do swojego centrum serca. I zwróć uwagę teraz na swoje emocje, uczucia. Możesz spytać, jak czuję się dzisiaj na swoim poziomie emocjonalnym. I również tu pozwól, aby Twoje uczucia, emocje mogły się rozluźnić, uzdrowić, stać się bardziej promienne i radosne. Przypomnij sobie tę chwilę w swoim życiu, kiedy byłaś po prostu szczęśliwa. I niech ta energia napłynie teraz do Twojego ciała emocjonalnego i pomoże mu odzyskać równowagę, pogodę ducha i radość.
I pozostaw teraz ten spokojny przepływ energii przez swój poziom emocjonalny i zwróć uwagę teraz na swoje myśli. I również tu możesz zapytać teraz, jakie są Twoje myśli? Jakie są dominujące myśli teraz? Nie musisz się z nimi identyfikować. Po prostu pozwól im być. Pozwól na to, aby napłynęła nowa jakość energii Twoich myśli, która chce teraz nadejść. Aby Twoje myśli stały się jasne i klarowne, spokojne i twórcze. Uwolnij stare myślokształty i wzorce myślowe, które nie są już Ci potrzebne. I zobacz, jak Twoje ciało mentalne staje się coraz bardziej przejrzyste, zrównoważone, sprawne. Poprawia się Twoja pamięć i jakość myślenia.
Pozostawiając teraz ten swobodny przepływ energii przez ciało mentalne, skup się na wyższym świetle, na wyższej świadomości, na swoim byciu duszą. Usłysz cichy głos wewnątrz swojego serca, który mówi: ja jestem duszą. Jestem światłem i jestem miłością. Jestem iskrą światła pośrodku większego światła. I przywołajmy teraz tą energię nowiu księżyca w znaku Panny. Ten piękny czas, kiedy energie Słońca i Księżyca, łącząc się, otwierają taki szczególny kanał wokół Ziemi. Miłości, uzdrowienia i pokoju. Niech ta energia napłynie. Niech ta energia ze źródła wszelkiego życia napłynie do Ciebie. Przyniesie Ci jasność i wgląd. Pomoże Ci w uzdrowieniu. I możesz teraz własnymi słowami poprosić swoją duszę i źródło o uzdrowienie dla siebie. Otwórz się na tą energię, na to uzdrowienie nowiu księżyca. Znak Panny niesie nam energię uzdrowienia, oczyszczenia i zdrowia, pracy.
ale i wglądu w to, co możemy zrobić dla siebie. Pozostań przez chwilę w ciszy, wsłuchując się w swoje serce, otwierając się na wizję i wgląd. I możemy również pozwolić teraz, aby ta energia miłości i pokoju przepłynęła pomiędzy nami na poziomie centrum serca. Jesteś iskrą pośrodku większego światła. Miłość napływa i wypływa z Twojego serca. I zacznij powoli odczuwać swoje ciało fizyczne. Zacznij powracać. Odczuj ciało i szczególnie stopy na podłodze. Kiedy będziesz gotowa, gotowy, weź głęboki wdech i powoli, łagodnie otwórz oczy.